Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku widzowie z gry Fortnite. E, wiecie jak ja nadal, nadal mam niższy level, mimo tego, że minął miesiąc od gry Fortnite, od nowego sezonu, ja mam czternasty level. No jest troszeczkę źle, ale może dzisiaj troszeczkę dobiją. Okazuje się, że jest nowa broń w grze. Chciałem jakaś normalny odcinek pogadankowy, ale okazuje się, że jest nowa broń, która weszła niedawno może do gierki, nie wiadomo kiedy ona weszła. Nawet teraz pokazuje się w wiadomościach, że jest, więc przynajmniej mam coś pokazywać, bo nie chciałbym durnych odcinków takich nie nagrywać. Dzisiaj nagrałem drugi odcinek Soneta, który leci dopiero w niedzielę, żeby mieć problem z głową, żeby mieć odcinkowy odcineczek, nie to, nie to, to nie jest to, co wcześniej jest tydzień temu. Ale lecimy sobie do gry Fortnite, do, do solo. To będzie też odcineczek może pogadankowy, ale poszukiwania broni bez wycinków. Jeżeli nam się nie uda ten odcinek, to znajdziemy to w następnym odcinku. Podobno jest na pomarańczowych miejscówkach, więc zobaczymy, jak to będzie. Ja dzisiaj na pewno będę wbijał troszeczkę levela. Mam nadzieję, że trochę wbiję po... No nie widziałem, nawet widać, że nie wchodziłem do gry Fortnite, dopiero teraz weszłem po sklep z przedmiotami, mam tam wykrzyknik, że coś tam nowego weszło do sklepu. Ale zobaczymy, co się nowego pojawiło. Może znajdziemy tą broń. Podobno ona też jest w wariancie zielonej, będzie troszeczkę łatwo znaleźć, ale no cóż. Mam nadzieję, że chociaż do dwudziestego października yy, wbiję, yy, chociaż co najmniej dwudziesty level, będzie przynajmniej cud. Yy, ale no cóż, no zobaczymy, czy będzie to taki cud. W sumie ostatnio grałem w Fortnite przez chwilę, wbiłem jeden stopień, no i potem nie chciało mi się grać. Yy, ale dzisiaj, no wiecie, to miałem troszeczkę tyle spraw, że mm, nieważne, widzowie. No, nie zdążyłem sobie zagrać z kolegą. E, właśnie, więc może dzisiaj mi się uda zagrać, bo nie dam rady w ogóle. Bo będę chciał trochę zagrać solo pewnie, ale no, czego ci nie robi, widzowie, nie? Że można sobie zagrać. Dobra, ja polecę sobie tam, gdzie inni polecieli, czyli na tą miejscówkę. W ogóle ten teren tak się zmienia. Czy, czy takich terenów wcześniej nie było? Ja nagram o tym odcineczek z tymi terenami, bo tak teren nie wyglądał. Tutaj nie było pomarańczowych miejscówek. Tutaj chyba kostka przemierza i zostawia po sobie takie ślady. Fajnie w sumie. No jak dla mnie fajne. Ale lecimy na pomarańczową miejscówkę. I zobaczymy będzie na nowy sezon dziewiąty, który już w październiku będzie. Ja się nie mogę doczekać, widzę, pomoże będzie nauczanie zdalne i będę z rana w domu, będę mógł to nagrać na spokojnie. No. Ale pewnie dużo osób to będzie latało, więc troszeczkę zrobiłem głupotę, ale no cóż. Zobaczymy, yy, czy nam to wyjdzie. Typek, odwal się! Ten se leci na tą miejscówkę, no nie wierzę. Nie wiem, gdzie to mam szukać dokładnie, ale tutaj gdzieś się rozejrzę i no. Myślę, że w tym odcinku raczej nie znajdę, ale w pierwszej lepszej skrzynce znajdę i będzie git, nie? No nie wiem, wiecie, że będzie taki broni wchodziło do gierek, ale to się okaże, widzowie. Już widzę, już widzę, się, już widzę, się zesrałem, że już wyleciało mi ze skrzynki. Dobra.
A jak widzicie wczoraj odcinek, to nie za długo będzie trwa projekcik z piosenką. E, no i cóż, dopiero dzisiaj stworzyłem z reflem, po wczoraj wiadomo, że nie dałem rady. E, więc o to się przyznam, że nie miałem dopiero dzisiaj ten refren, ale mam nadzieję, że wam to jakoś nie przeszkadza zbytnio. E, dzisiaj stworzyłem refren do tej piosenki i na razie jest gicior. E, nie wiem, kiedy ona wyjdzie na spokojnie. Na początku pewnie filmiku pokażę się, w którym na początku będzie premiera piosenki i może zobaczycie fragment piosenki albo bez fragmentu piosenki, zobaczymy, jak to zrobię. E, napiszcie, czy byście chcieli e, kawałeczek piosenki, czy po prostu po prostu na to premierę, premierę piosenki wam podam i to się będzie to na, na żywo na razie, jakiejś tam godzinie danej. O nie. Dobra. No gorsze jest to, że tego nie znajdę, widzę chyba raczej tak szybko, jak się wydawało. Oddaję się zbyt daleko, widzę, muszę trochę się cofnąć. No i cóż. Okej. Czy to był jakiś demo? What the fuck? To jakieś były inne... Co one tam rozwalały, nie wiadomo. Tak, zaszukajmy tej broni, bo ja musiałem szybko ją znaleźć. Tak, to ja chcę, ja chcę zrobić teorię na temat tej, tej, tego mapy, tej z gry Fortnite, o co chodzi z tymi pomarańczowymi miejscówkami. Po prostu dla siebie to chcę nagrać, o co chodzi z nimi, bo faktycznie takich nie było miejscówek. No tutaj nie było tych pomarańczowych, przez tą kostkę mi się tak wydaje, że to się tworzy. Ale no nie jestem pewny, widzowie już. No, no cóż. Mam już tą miejscówkę, proszę. Ty mam! Nie, nie mam, kurde, to jest to samo. Ech. A już się złem, ale spokojnie, poszukamy, ale że to na tym miejscu też wszędzie może być. No nie ma nic tylko P N, ale no cóż. No spokojnie, to się zaraz ogarnie, myślę. Zazwyczaj wchodziło mało odcinków z gry Fortnite, dlatego że nie chciałem nagrać tych takich nudnych odcinków pogadankowych, bo nie miałem co nagrywać wtedy. A ja wolę zawsze nagrać jeden dzień wcześniej, żeby po prostu to potem zmontować na spokojnie. O, typek ją ma! Typek ją ma! Gdzie ty jesteś, gościu? Pokaż się. Gdzie on jest? No tam na pewno nie, on tam gdzieś jest. Typek, daj mi tą broń, proszę, pliska, pliska, pliska. Chyba typek ją ma, no nie mam opcji, że nie ma. Może my też ją znajdziemy.
Mamy pompeczkę, ale czy to mi coś zmienia? <laughs> Tam gdzieś typek ją miał, no widziałem, na Boga kocham. Oj. Gdzie ten typek jest? Co tu się dzieje, widzowie? O! Co to jest? Nowa broń, widzowie, jaka jest? Znalazłem nową broń jakąś. Ej, tej broni nie widziałem nigdy w grze, jak ona się nazywa? Para... Kurz... Jest, o, widzę, ktoś wchodzi, będzie będzie wychodził, więc troszeczkę będę cichutko, niestety. Takie życie, widzę, się nagrywa, o matko. Ja pierdzie, <laughs> okej. No cóż, lecimy do drugiej gry. No ten mamy tak, że nie ten zrobię lekki wyjątek, bo to uda mi się wyciąć. Ale kurde, było bliziutko, było bliziutko. Chyba już nikt tu nie wchodzi, tylko na chwilę ktoś wszedł i wyszedł. No w sumie dobra, okej, nieważne. Okej. Okay. Ale cringe'owo z tym. Tylko jakby to na początku to bym przeżył, ale... No. No typek miał tą broń, tylko nie pokazał mi się ten czerwony taki znacznik w ogóle. Bo nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy tutaj zawsze było, bo zawsze mi się pokazuje czerwony znacznik na górze. Gdzie są te strzały, zawsze mi tak się pokazuje. Eee, że chyba dobry dwóch sezonów, nawet więcej sezonów, chyba pięciu sezonów to było już, no nie pamiętam. Ale musimy jeszcze się tam się tą miejscówkę znaleźć, bo to za krótkie, siedem minut, tak to tam wiecie. Znaczy, tego jednak lepiej, że tego nie wytnę, bo jak sobie gadam, no to wiadomo jak to jest. Yy, może mi się to znaleźć. Yy, zobaczymy. Dobra. Może polecimy na jakąś inną miejscówkę, może na tą polecimy. Szczerze wolę tam lecieć, bo tam będzie może łatwiej. <laughs> Chociaż nie, no a polecimy tutaj, chociaż nie, no bo jednak polecimy teraz na tamtą miejscówkę polećmy. E, zobaczymy. Na razie tutaj nic się nie dzieje w Fortnite, w sumie coś tam się dzieje z tą kostką, że ona się porusza i tym podobnym. Tu może bym poleciał, ale nie jestem pewny. Ale no cóż, będziemy się klepać z typkami, to lecimy tutaj. Raczej w tym odcinku nie znajdę, ale... No cóż. Przynajmniej chociaż tam odcinek będzie, przynajmniej o szukaniu tej broni. Może nie bez wycinku, ale no i gicio, tak. Nawet się wiadomości pokazywał, że jest ta broń. Ale raczej tak szybko ją nie znajdę. Nie wiem, czy jest na tej miejscu, czy może być wszędzie. Tego nie wiem, ale tutaj polecimy, że na tej miejscu co będzie.
To powinna być już. Dobra. Mm. To my ją teraz znajdziemy, czy tu będzie na ziemi, czy może też być w budynku? No zobaczmy, no może to, to też gdzieś będzie, ale na pomarańczowej miejscu to, to tak nieciekawie. Dobra. Mamy skrzynkę. Czy tu może będzie? No nie będzie raczej. No szkoda. No szkoda, no ale myślałem, że to też znajdziemy, ale... Oj. Nie strasz mnie. Ale nie znajdziemy tego, widzowie. No co jest? Co jest z tymi... Okej. Dzik, uciekaj, widzowie. Dobra. Patrz za kołom jeden, no. Jak on mnie widzi, widzowie? What the fuck? Wow! No dzięki. No nie znajdziemy, widzowie, tego, nie ma opcji, no. O! O! To jest ten. Tak, to jest ten bojowy karabin. No mamy coś jednak. Faktycznie mamy. Mamy jednak nawet ten karabinek. Więc przynajmniej jest git. Mamy ten nowy karabinek, więc przynajmniej mogę następny odcinek poświęcimy nad, nad tym teorią oto tych oto kosteczek. To co odwala. Dobra. Fajna ta broń, myślę, że jest. Nowej bronie wchodzą. Bojowy karabin szturmowy. Już nie raz były takie bronie w sumie. Więcej tych broni było. Dobra, przynajmniej znaleźliśmy tą broń. Więc dobra, lecimy na tamtą miejscówkę. Kogoś pozabijać, zobaczymy, przetestujemy troszeczkę tą broń.
Dobra. Dobra. Ja mam już pomysł na miniaturkę, widzowie, następnego odcinka z tymi teorią o tej mapie. Na siebie po prostu nagrać, bo mi to trochę ciekawe, bo takiej mapy nigdy nie było. Tymi pomarańczowymi. Przez te kostki wydaje mi się, że to się tworzy, ale nie jestem pewny. Wszystko sobie omówimy. No to był typek, a to chyba dalej był, widzowie. Cześć, żabeczko. Nie wyjdzie w sezonie krowy, ale nie weszło, widzowie. Nie? Ciekaw jestem ciekaw, co się wejdzie na następny sezon, widzowie wejdzie, bo następny sezon będzie dziewiąty i potem koniec już chyba rozdziału. A już minęły chyba dwa lata od nowego rozdziału. piętnastego października chyba tam to weszło. Nowy sezon szedł około, nie wiem którego, ale chyba już minęły dwa miesiące, dwa lata. Jeszcze to prawie cały ten październik, jeszcze listopad i o kurde, troszeczkę faktycznie słabo jest z tym moim Fortnite'em. O kurde. Nie no, chociaż w tym sezonie muszę bić co najmniej trzydziesty, no. pięćdziesiąty musiałbym bić. No, nie ma, widzę żartów, trzeba to powoli wbijać. No dobra. No, widzicie, wiecie, bo mam tutaj taki mini dowodzik, że tutaj te kostki się poruszają i one pozostają potem ślady, pozostawiają potem. No chyba zmierzają do tego, tego, tego zbiornika fioletowego. Typek! Tam był granat. Typek. What the fuck. Jeszcze zabiłem typa w ten sposób, no nie wierzę. Ale broń jest fajna, tylko ona trochę szybkostrzelna jest, faktycznie ona tak, wiecie. No trochę porusza ją, jak dla mnie. Może trochę ma odrzut, widzowie, według mnie. Więc... To jest ta broń. Weźmy lepszą wersję. Ona troszeczkę ma odrzut, myślę, że ją, no, będzie ciężko ją brać pod bitwy. Bo ona trochę ma odrzut, bo ta kamera mi tak latała jakby celownik do góry. No trochę odrzut faktycznie ma. No to to trafiłem typa. Ale w sumie... No to się zaraz okaże, widzowie. czternaście minut będzie bez odcinków ten odcinek będzie trwał. A z odcinek, a bez, a jakby to byłoby wycinane, to byłoby mega fajne. No trochę ma odrzut ta broń, widać, jednak ma trochę odrzutu ma. Troszeczkę odrzut ma faktycznie. Więc możemy powoli zakończyć no, dzisiejszy odcineczek. Fajna broń według mnie jest. Po co jakiś czas będą te bronie takie wchodzić. Więc mega fajna. Dużo broni w tym sezonie faktycznie wchodzi. Tam jakaś kusza weszła biesów, ale to chyba w tamtym update'cie, bo mówiłem w poprzednim odcinku, to mówiłem. Faktycznie musiało wejść. No A może tego typa znajdziemy i zabijemy, i może raczej widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia.